Pełna naprzód, przeciwpancerne zamontowane. <laughs>
A widzisz, ja w poprzedniej nie zmieniłem pocisków chyba. Chyba tymi pierwszymi strzelałem.
A. Ale szczerze to wiesz, jeżeli chodzi o tą grę, to dużo osób ma bardzo pozytywne odczucia. Nawet sam Grabek ma bardzo pozytywne odczucia, co dla niego to jest dziwne. Wiesz, więc to jest naprawdę bomba.
W sensie mówisz, że Graba lubi narzekać?
Tak. Na gry, że mu się nie podobają. <laughs> A tego nie mówiłem głośno?
Nie, nie, nie. Skąd?
Teraz mi się oberwie.
Ale co ty się boisz, jakbym z nim zupełnie jakby to już nie szło w świat gdzieś albo było nagrywane.
No.
<laughs>
No nie idzie w świat, nie. Czołem, Nekroskop, hej! Czołem, Klusko z morza.
Wow, jak to skręca nagle. Co się tu stało?
Bo rozkręciłeś łódź, statek, okręt, czy co tam.
Czekaj, ale... Aha, nie, a jak się klika E i Q, to jaka jest różnica między klikaniem A i D?
A i D, bardzo prosta, że A i D kontrolujesz, czy masz cały czas płynąć, a na Q je ustawiasz, że jedna, druga i cała max na skrętu masz.
Mhm. To mi się faktycznie chyba rozbujał, kurde, bo to... Ładnie to się zrobiło skrętne nagle, no. Aż się przechyla na boki, jakbyś miał wywalić.
Ognia! Przeszło na tytuł, lol. I poszło za.
Trafiłem go! No. <laughs>
Ale tu jest wymiana ognia. To widzisz?
No, nawet coś próbuję tam pomóc. No.
No tak, i podpalił mnie pederasta złamany.
Średnie uszkodzenia? To ja czy on? Nie, no chyba on. Kurde, a ten mnie ciśnie. No ty... No ty... No fuck.
Oje, na dno idź.
Dobra, <laughs> chyba za ostro sobie popłynąłem do przodu, no.
Gdzie ty jesteś? Nie, a tam!
<laughs> Na dnie bym powiedział.
Po cholerę! Co?
<laughs>
Jak to na dnie? Coś ty zrobił.
Na dnie, wiesz, bo na B jest chyba z 6 statków i wszystkie we mnie strzelały nagle.
Mówiłem na górę.
No, chciałem tak, wiesz, do tego tam, no i nie wyszło. Dobra, ja sobie popatrzę, może się czegoś, nie wiem, nauczę od ciebie.
Jak nie tonąć.
Szkoda, że nie
Ups.
ma kamery z tego, jak ty celujesz.
No, tego nie ma. Ctrl G sobie naciśnij. Cały UI ci zniknie.
Mhm.
Cholera jasna. Ładnie dostał, ale to jeszcze nie jest to.
Wiem, Glimor, masz rację. Oczywiście, że masz rację. Za mocno tam poleciałem i
Mówiłem na górę, a ten na środek odpłynął po prostu.
przypaliłem się trochę, bo widziałem gościa, którego chciałem rozwalić i... Ach, kurde, już, już, wszystko na teraz, od razu. <clears throat> Yuuhi tam latarnię morską próbuje zdjąć.
<laughs>
<laughs>
No, to nie wyszło.
O, nieźle. <laughs>
Całkowicie to nie wyszło. Ale to jest fajne, że te tutaj wyspy są i cała reszta. Chociaż...
Tak, no jakby było takie gołe morze, to
Uuu! Chociażbyś, szczerze powiedziawszy, by się przydało zobaczyć, jak na otwartym morzu by to wyglądało. To by było ciekawe, na otwartym morzu. No dawaj, stary.
wydaje mi się, że na otwartym morzu to byś do większych statków po prostu nie miał nawet jak dopłynąć, nie?
To by ciekawie wyglądało.
Ale że tak przez boje. Dzięki za radę, Gormin, no tak spróbuję w następnej zagrać.
Nie mam zasięgu do żadnego.
<clears throat>
Płynę na... To jest cała naprzód.
No, co, od nich jeden został?
Nie, 7.
Nie. Tylko jednego u mnie widać.
Staram się płynąć i oszczeliwać, tylko że... Ale dostał ładnie. Tam, gdzie kapitan siedzi.
O, 2000 mu spadły za jednym uderzeniem. <laughs> Ale w niego wszyscy cisną, w tego Jokera. Biedaczek.
Bo się wychylił, wiesz, i każdy tylko ma jego, no to naparza, co się dziwisz.
<laughs>
Oj, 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 co tam się... Oj, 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 po lewej stronie.
Siema, brodaty. No takie jakieś, kurde. Yuuhi pływa swoją krypą. Też pływałem, ale się ten troszeczkę się zatopiła.
Ja pierdzielę, co tam się z lewej strony będzie działo zaraz.
Klimak, czy będzie coś po marynarce jeszcze dzisiaj? Pewnie tak. No wątpię, żebyśmy z Yuuhim grali do drugiej w nocy. <laughs> Chociaż, kurde, wciągam się i pewnie trochę jeszcze popykamy. No przynajmniej ja.
Cholera jasna.
Troszeczkę się zatopiło.
Jak on mnie widzi? Jak ja go nie widzę?
Tam jeszcze przed tobą masz.
Ja się staram troszeczkę schować, wiesz?
Za tobą się wychyla też jeden. Na niskim HP.
Ta, tylko że do niego nie będę miał ostrzału za bardzo, dlatego się chcę przestawić na co innego.
On do ciebie bije.
Ałała.
No już mi się kończy, skarbie.
Uuu.
Nie wiem. Podałoby coś z tym zrobić.
Ładnie oberwał.
Drugi ci się wychylił po prawej. Prosto przed tobą.
Tak, tylko to jest już po mnie raczej.
O, ale ci wywalił teraz.
Też temu dałem krytyczne uszkodzenia, więc może coś...
Yuuhi na 1 HP już.
I...
<laughs> Zmyl go i wyłącz silniki. <laughs>
Właściwie po mnie jest ogólnie.
Ja. Jeszcze się trzyma.
To...
O, z drugiej strony jeszcze.
Aaaa! Się wzięli na mnie! Ajeja.
Dobra, gdzie tym razem płyniemy? Chyba ta sama mapa w ogóle.
Gdzie ty jesteś? A nie, gdzie ty jesteś?
O, obok ciebie zaraz, po twojej lewej jestem.
A tutaj. W górę.
Góra. Dobrze. Uuu, fajnie to startuje, kurde.
Ogólnie będzie fajnie się pływało, jak będziesz większymi zaczniesz pływać. Dwójka, trójka, trójka japońska jest fajna.
A to ogólnie dużo już godzin przy tym spędziłeś, czy tak tylko pooglądałeś na prasowym i...
10, 20
Uuu, to nieźle.
godzin. Na prasówce troszeczkę pobawiłem się. Pobawiłem się zwłaszcza dużymi okrętami, wiesz? Tą dziewiątką, dziesiątką się za dużo nie bawiłem, ale na szóstce, siódemce, ósemce można naprawdę już się genialnie bawić. Tak, Nekro? Ja widziałem dwa lotniskowce. Płyniesz tam?
No, jestem za tobą. Płynę na pełnej.
A ci co tu kombinują?
Siema, Brutus, witam na live'ie.
Co ta trójka tutaj kombinuje? Przed nami.
Oni mają jakieś swoje pewnie plany. O, tam już kogoś widać nawet.
Fire! Zetkę sobie naciśnij, jak strzelisz.
Co to daje?
Uuuu.
No naciśnij, zobaczysz.
Poszło ze wszystkich dział. I dupa. Nie, trafiłem. Tylko raz. Fuck, mnie też tu trafiają. Znowu poszło ze wszystkich. Ty słabo. Za mało, za mało, kurczę. Jeszcze obczajam, czy czasem się w coś nie ten. Nie wpakuję zaraz.
To prawy klawisz myszki naciśnij. Ale dostał! Ale dostał ode mnie.
wow! To od ciebie tak wyrwał?
Tak, ode mnie oberwał, tak.
No, pięknie. Rozpękł się.
Ale pięknie oberwał.
W dupę.
The enemy team has taken the lead.
Jeszcze to muszę poczekać na to, działo się przeładuje.
Tu coś tam go trafiłem.
Cofa się, na wsteczny wrzucił.
<laughs> No też bym się cofał chyba.
<laughs> Poszedł na dno! Ła, no!
No i pięknie. Co się tam dzieje?
Blaster we mnie wpłynął, no.
Kleiliście się? <laughs>
Dobra, cała...
Dobra, trzech wywalonych. O kurde, z 10 km do mnie gość właśnie strzelił. I prawie trafił. Ja nawet nie mam takiego zasięgu, żeby w niego strzelać.
Okej.
Gdzieś tam sobie strzelam, ale to nie ma na pewno szans trafić. Siema Pietrucha.
Ja idę w dół.
No ja tu już nie wyrobię, to już opłynę tą wysepkę. A tak strzelasz, to dalej na pełnym silniku lecisz, czy tak zwalniasz?
Ta, pełno. Pełna. Ile fabryka dała? To zależy też od sytuacji, co nie? Czy chcę go wymanewrować, czy chcę mu zrobić kuku, czy co?
No jasne, jasne. Trafi go? O kurde. Za daleko jest. 17 km od reszty.
Dostał!
Dobra, czas chyba płynąć w głąb mapy bardziej.
No, trzeba by się ustawić.
<laughs>
Dobra, ja się ustawiam prawą burtą do niego i będę z prawej burty do niego sadził. Nekro do mnie naparza.
Jeszcze troszeczkę wykręcimy i pod A. Ten stateczek tam, kurczę, mnie drażni, ale cały czas coś się oddala, nic mu nie zrobimy. Ale reszta drużyny go widzę nieźle obtłukła już.
A, tu jest góra. Dlatego te pociski nie lecą.
Our team has taken the lead.
Dobra, ja się tam zawijam do nich. O, poszedł na dno, ładnie. Bardzo ładnie. Jak to rip stream, o co chodzi? Pff. Nie mówcie, że padło, kurde, z jakiegoś powodu.
O, pięknie dostał! Jeszcze raz, powtórka! Jeszcze raz, powtórka! Uuu, ktoś go zatopił. Cześć, ogórek!
Działa już? To coś się musiało podziać z hitboxem, no, ale dobra. Grunt, że już działa.
Dobra, trzeba płynąć.
Kilkanaście kilometrów od nich jestem.
No ja będę miał kichę troszeczkę, bo będę ustawiony nie za bardzo. Do tego tam nie mam widoku.
Szkoda, że się nie da szybciej cisnąć. <laughs>
Dobrze, że nie ma limitu amunicji.
No właśnie, miałem się o to wcześniej pytać, ale to dobrze, faktycznie.
Ale dostał!
Ja sobie tam strzelę, ale i tak jestem za daleko. Za zasięgiem.
Może uda się go zapalić. Uuu, zatrzymał się. Na to cwaniak wsteczny wrzuca.
Our victory is in sight.
No nic, no w sumie. Co wam mogę, ludziska, teraz powiedzieć? No, musimy siedzieć i musimy czekać, aż dopłyniemy po prostu w pobliże przeciwników, żebyśmy się chociaż w zasięgu strzału znaleźli.
Enemy cruiser destroyed.
Zatopiony! Na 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 na.
Aha, dopłynę tam już będzie po akcji. <laughs> 8 kilosów to już może...
Uuu, ale przeszło wszystko. Troszeczkę niżej.
Może by się coś udało nawet, kurde, strzelić.
Jest! Trafienie w cytadelę i poszedł na dno!
To mam tu ostatniego w takim razie. Wszystko się rozbiło o skałę, serio. O, trafienia, weszły jakieś, kurcze. O, przestrzeliłem trochę. No niemożliwe. Powinno wejść. Jest! I jeszcze go zniszczyłem, kurde, ostatni frag.
Gratki.
No ale tylko 666 expa dostałem.